Dzień dobry. Dzisiaj znajdujemy się na plantacji kapusty wczesnej w Borównie w województwie kujawsko-pomorskim. Jak widzimy, plantacja jest przykryta agrowłókniną z powodu panujących w ostatnim czasie nocnych przymrozków. Wielu zgłaszających się do Frusto Serwisu pyta, jak chronić warzywa przed chorobami bakteryjnymi. Trudno się dziwić, ostatni sezon pokazał, jak groźna potrafi być bakterioza. Jeżeli w ostatnich latach zauważyliście na swojej plantacji żółte bądź brązowe plamy w kształcie litery V na brzegach liści, mogliście mieć do czynienia z bakteriozą. Bakterioza to podstępna choroba, która potrafi pozostać niezauważona aż do momentu, gdy straty w plonie są już nieodwracalne. Zostań z nami, aby dowiedzieć się, jak skutecznie niej zapobiegać.
Let's go.
Zmienne warunki pogodowe ostatnich lat, susze, gradobicia, wysokie temperatury oraz niekiedy intensywne opady deszczu powodują powstawanie chorób bakteryjnych. Choroba ta prowadzi do gnicia róż brokuła, kalafiora, główek kapusty, a także cebuli. Szczególne zagrożenie stanowi czarna zgnilizna wywoływana przez bakterię Xanthomonas. Brak płodozmianu oraz pozostawianie resztek pozbiorczych na polu również przyczynia się do rozwoju tej choroby. Jej główne objawy to żółte lub brązowe przebarwienia na liściach w kształcie litery V, więdnięcie roślin, czernienie nerwów oraz szybkie gnicie tkanek. Dodatkowo choroba może powodować powstawanie czarnych bądź brązowych plam na liściach, a plony w trakcie przechowywania mogą zacząć gnić. Ponieważ w Polsce nie ma zarejestrowanych środków do zwalczania bakteriozy, ochrona przed nią opiera się głównie na profilaktyce. Dodatkowo warto sadzić tylko zdrowe rośliny i chronić się przed szkodnikami takimi jak wciornastki, które ranią rośliny i przenoszą bakterie. Ponadto deszczowanie w upałach również sprzyja rozwojowi chorób bakteryjnych. Zbiory z kolei należy przeprowadzać tylko w suchą pogodę, a resztki pozbiorcze usuwać lub niszczyć. Stosowanie preparatów miedziowych, takich jak Elvita Miedź lub Elvita Prevent, jest jednym z najczęściej wykorzystywanych sposobów do ochrony przed chorobami bakteryjnymi. Warto podkreślić, iż coraz większym zainteresowaniem cieszą się preparaty mikrobiologiczne, które w naturalny sposób podnoszą odporność roślin i wspierają je w walce z chorobami bakteryjnymi. Takim rozwiązaniem jest Elbiofungibactis. Zawarte w nim pożyteczne mikroorganizmy tworzą na powierzchni roślin ochronny biofilm, który utrudnia wnikanie patogenów. Preparat wzmacnia naturalne mechanizmy obronne roślin, pomagając im skuteczniej radzić sobie z infekcjami i ograniczając potrzebę stosowania chemicznych środków ochrony roślin. Co ważne, produkt możemy bezpiecznie łączyć z mrówczanem wapnia, ograniczając przy tym liczbę przejazdów. Warto pamiętać, iż wapń pomaga roślinom bronić się przed chorobami oraz trudnymi warunkami. Działa jak budulec oraz sygnał ostrzegawczy w roślinie. Na dzisiaj to już wszystko. W razie pytań zapraszam do kontaktu z Frusto Serwisem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Let's go.